Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek będzie słodki, pyszny i taki przeznaczony dla biegaczy. Dzisiaj pokażę Wam 3 przepisy na słodkie, proste, szybkie desery do przygotowania. Będą to takie naprawdę, jeżeli mamy ochotę na coś słodkiego i nie wiemy, co mamy zjeść, to możemy przygotować sobie takie ekspresowe desery. Tu mam jeden z nich. I będą to takie ekspresowe ciasteczka owsiane z płatków owsianych, z masła orzechowego, miodu i gorzkiej czekolady, także składniki proste. Będzie deser taki wysokobiałkowy i będzie jeszcze jogurt. Więc myślę, że większość składników będziecie mieli dostępne w kuchni. Są to takie ekspresowe, naprawdę ciasteczka piekły się chyba z 10 minut, także naprawdę szybki. Wiem, że wolicie przepisy proste, z prostych składników, także dzisiaj takie przygotowałam. Jeden produkt będzie z Lidla, także to będzie jedyny taki produkt, którego możecie nie mieć akurat w lodówce, ale większość będzie prostych do przygotowania, także zabieram Was do mojej kuchni. Czas na pierwszy szybki deser i zrobimy go z dodatkiem takiego puddingu proteinowego z Lidla. I użyję właśnie to, namoczę sobie w mleku, możecie w kawie, na przykład tak jak tiramisu, biszkopty. Dodam do tego duszone jabłko i połączę i poleję to masłem orzechowym. Ekspresowy deser w kilka minut. Zaczniemy od pokrojenia jabłka i ja będę go dusić z dodatkiem cynamonu. Fajnie się tutaj sprawdzą też inne owoce, jakie lubicie, truskawki, maliny, borówki albo mango. Do szklanki wlewamy płyn, którym będziemy moczyć biszkopty. Ja już przygotowałam sobie tutaj miseczkę i moczymy biszkopty. I pierwszą warstwę mamy wyłożoną. Teraz czas na pudding proteinowy i to wylewamy na biszkopty. Tak wygląda właśnie druga warstwa. Tutaj już mam podduszone jabłka. I teraz dodaję kolejną warstwę i myślę, że jabłka na koniec. Tych biszkoptów już nie moczę, bo myślę, że tutaj są ciepłe jabłka. Tutaj mam troszkę wody po jabłkach, więc myślę, że lekko skropię herbatniki. I teraz na samą górę kładziemy duszone jabłka. Jest to naprawdę mega ekspresowy deser. W sumie tutaj mamy 5 minut i jest już gotowy. Tutaj można wykorzystać też również skyr, więc nie musi być koniecznie ten pudding, ale będzie on miał trochę większą zawartość białka, więc będzie też bardziej syty.
Tak wygląda deser i całość polewamy masłem orzechowym. Mam fajne masło orzechowe, bardzo je lubię, bo jest takie płynne. Tutaj trzeba uważać z ilością. Wiem, że biegacze bardzo lubią masło orzechowe. I polewamy tyle, ile lubimy. I deser mamy gotowy. I tak się prezentuje deser jednoporcjowy z dodatkiem puddingu czekoladowego, proteinowego, duszonych jabłek, masła orzechowego i biszkoptów. Czas na deser numer 2, też będzie mega prosty. I użyjemy do tego dowolnych owoców. Ja znalazłam śliwki, można je podusić lub dodać surowe takie. Czekolada gorzka, jogurt naturalny, mąka kokosowa. Ja wiem, że wiele osób nie ma, ja sobie kupiłam, bo ona mi mega na długo starcza, ale ona tak fajnie zagęszcza, więc jest to składnik opcjonalny. No i miód do posłodzenia i będzie to jogurt straciatella ze śliwkami, taki bardzo gęsty, kremowy. Zaczniemy od posiekania czekolady. Nie ścieramy ją, tylko kroimy w takie grube kawałki, tak najlepiej będzie. No i uważam, że żeby zrobić jakiś słodki, fajny deser, wcale nie trzeba mieć jakichś wyszukanych składników, tylko proste rzeczy, które też są słodkie i mogą zaspokoić chęć na coś słodkiego, więc myślę, że to jest taki wartościowy deser. I możemy tu przemycić i owoce, i możemy też dodać jakieś orzechy, które będą źródłem kwasów tłuszczowych. Tutaj mamy czekoladę gorzka, im wyższa zawartość kakao, tym wyższa ilość antyoksydantów, więc czekoladę siekamy i zaraz będę kroiła śliwki. Śliwki mam pokrojone, czekoladę posiekaną i teraz mieszamy wszystkie składniki. Ja wybrałam sobie taki pucharek i uważam, że jedzenie deserów nawet zdrowych z takiego pucharka lepiej smakuje, także będę nakładała do tego pucharka. Na początku wlewamy ulubiony jogurt. Ja sobie to zważę, żeby Wam podać ilości. Dodajemy jedną łyżeczkę mąki kokosowej, to jest około 5 gramów. Jak odstawimy na 5-10 minut, to on tak bardzo fajnie zgęstnieje, ta mąka kokosowa wchłonie, napęcznieje trochę, dlatego ta mąka się nadaje się do naleśników, bo zazwyczaj się rozwalają, chyba że ktoś ma jakiś super sprawdzony przepis, to chętnie skorzystam, ale nigdy mi się jeszcze nie udały. I dorzucamy do tego czekoladę.
I teraz tylko wymieszać czekoladę, ja odstawię sobie gdzieś na godzinkę i dodać pozostałe składniki. Można oczywiście tutaj składniki i ilość dobierać indywidualnie do potrzeby. Ja sobie upiekłam wczoraj <clears throat> granolę i dodałam tutaj miód, troszkę masła, no i płatki owsiane i mam taką fajną domową granolę i ją użyję, ale wiem, że można kupić wiele fajnych takich produktów z bardzo dobrym składem, a jeżeli ktoś ma czas i chęci, to można po prostu masło rozpuścić w garnuszku, dodać płatki, później miód i to podpiec w piekarniku. I posypujemy granolą. I tak się prezentuje deser straciatella z śliwkami, z musli i mamy też bardzo szybki, prosty deser. Dla osób, które lubią słodsze desery, można dodać więcej miodu, można dodać czekolady więcej, to w zależności od Waszych potrzeb. Czas na degustację. Wyszło naprawdę mega smaczne. Polecam ten deserek przygotować sobie w pucharku do lodów i będzie przepyszne. Mega fajnie smakują te kawałki czekolady, także koniecznie ją posiekajcie na grube takie kawałki, żeby ich nie ścierać. Jeżeli ktoś lubi, to może zetrzeć. Będzie naprawdę mega dobry. No i polecam też dodać trochę tej mąki kokosowej, wtedy jest taki fajny, gęsty. Czas na ostatni deser i ten wymaga troszkę więcej składników, ale myślę, że większość osób ma. Czekolada, mogą być rodzynki, banan, miód, płatki owsiane, masło orzechowe i dowolna mąka i będą to ciasteczka owsiane. Tak naprawdę można zrobić je z trzech składników, czyli z banana, z płatków i miodu, ale ja dodam więcej składników i będą takie ciekawsze, także lecimy. Zaczynamy od posiekania czekolady. Ugniatamy banana na takie pire. Dodajemy miód i czas na masło orzechowe. Całość mieszamy do połączenia się tych składników i zaraz wsypię płatki owsiane. Dosypujemy czekoladę i jedną łyżkę mąki, taką płaską. I teraz wszystko mieszamy, aż powstanie taka gęsta masa i będzie można uformować ciasteczka.
Ciasteczka mam uformowane i teraz wrzucamy w 180 stopniach. Będę piekła przez 15 minut. Tak się prezentują ciasteczka, które można przygotować w 15 minut, no 20, jeszcze doliczamy 5 minut przygotowania. I fajne owsiane ciasteczka mamy gotowe. Polecam po upieczeniu zostawić na 10 minut w piekarniku i potem spokojnie wyjąć je z blaszki. Ale dobre te ciasteczka. To by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Ja uciekam sprzątać w kuchni, bo trochę nabałaganiłam. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!